Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale sponsorowanym na tym kanale, w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Na samym wstępie z góry dziękuję za każdą łapę w górę pod tym materiałem, zawsze to powtarzam i zawsze powtarzać to będę, że aktywność pod materiałami sponsorowanymi jest niezwykle ważna, także jeżeli możesz mnie wesprzeć w ten sposób, zostawiając łapę w górę, to po prostu jestem ci niezmiernie wdzięczny, wielkie, wielkie dzięki. Jeżeli ty masz ochotę spróbować swojej przygody z grą Shakes and Fidget, link do rejestracji znajdziesz w opisie. Aktualnie trwa event Hellevator, to jest taki event cykliczny, który pojawia się chyba plus minus co dwa miesiące. Ja z tej okazji mam dla wszystkich graczy kodzik, go znajdziecie w opisie, natomiast również pokażę, jak go wpisać zaraz za moment na odcinku. Ja już nie zamierzam przedłużać, przejdźmy sobie do gry. Okej, więc my jesteśmy w grze w ogóle. Przespałem start tego nowego europejskiego serwera. Nie pamiętam, kiedy on startował. Chciałem na nim zacząć grać i zupełnie o tym zapomniałem. Także no cóż, dalej jesteśmy na tym moim koncie, czterysta dziesiąty poziom. Chciałbym już też zacząć grać na jakimś innym koncie, bo nie ukrywam, jak już wbijecie ten poziom, to szczerze gra na tym poziomie jest taka dosyć, nie wiem, jakbym to powiedział, uproszczona? <laughs> A czy uproszczona? No nie robicie za dużo jakichś super rzeczy, po prostu robicie tak naprawdę praktycznie ciągle to samo, no i wiadomo, wasza postać też wolniej się rozwija, że na przykład musicie poświęcić, nie wiem, miesiąc, żeby przejść jakieś lochy albo coś w tym stylu. E, zacznijmy sobie może od portalu do piekieł, no i oczywiście myślę, a nie od portalu do piekieł, tylko może powinniśmy zacząć od mojego kodu. Słuchajcie, kodzik można wpisać w tym miejscu, tak on wygląda, macie go również w opisie. Jeżeli klikniecie daj mi bonus, idziecie sobie do skrzynki odbiorczej i możecie odebrać, ok. Jeżeli wyskoczy wam coś takiego, że nie możecie odebrać nagrody, to dlatego, że nie dołączyliście do Hellevatora, musicie dołączyć do wydarzenia, jakim jest Hellevator. Tak jak widzicie, tutaj ono dość intensywnie miga, e, także, także tak to wygląda, trzeba dołączyć do tego wydarzenia, no i wtedy już możecie sobie na spokojnie wejść w mail i nagroda już została odebrana, tak możecie zobaczyć. Ja w tym momencie powinienem te wszystkie rzeczy dostać. Pojawił u mnie się eliksir żywotności, także wszystko wleciało na moje konto. Moim zdaniem spoko, e, fajnie macie te tikety na Hellevator. Hellevator, co ja uważam o tym evencie, czy on jest spoko, czy nie jest spoko, to jest event typowo gildijny i szczerze, hmm, sam nie wiem, wydaje mi się, że nagrody są dosyć słabe dla wszystkich. Oj, czekajcie, bo ja mam dźwięki włączone, muszę je sobie wyłączyć, bo jak tak przeklikuję, to naprawdę w ogóle nie mogę się skupić. Em, ogólnie Hellevator działa w taki sposób, że walczycie, dostajecie żetony i generalnie liczy się to zbiorczo, czyli tak jak widzicie, ja jestem w jakiejś gildii, ona ma ileś żetonów, tak? Liczy się suma żetonów wszystkich członków gildii i generalnie wydaje mi się, że e, Hellevator jest spoko, jeżeli jesteście w jakiejś topowej gildii, bo wtedy możecie sobie zobaczyć e, nagrody za top pierwsze, drugie i trzecie miejsce, to jest taka ramka fajna z tyłu, ona mega fajnie wygląda. Natomiast później te nagrody już tak naprawdę nie mają aż takiego znaczenia. My jesteśmy na poziomie dziewiątym, natomiast zobaczcie, jakbyśmy byli gdzieś niżej nawet, no to tutaj no do tego poziomu szesnastego E, tak naprawdę no macie jeszcze ten gem, więc to też jest spoko, e, ale później poniżej to już tak naprawdę nie ma większego znaczenia, na jakim miejscu zakończy się wasza gil-, e, skończy wasza gildia. E, no i oczywiście, żeby walczyć w Hellevatorze, potrzebujecie ten hellevatorowy ticket, a oczywiście moja głowa go zasłania. One się odnawiają co trzydzieści minut, więc można co trzydzieści minut walkę w Hellevatorze sobie robić. Natomiast oczywiście z tym moim kodem macie trochę ticketów e, za darmo, no i przy okazji macie do tego wszystkiego, znaczy one i tak są za darmo, one się odnawiają. Jeżeli nie chcecie czekać, to możecie wydawać grzyba. Ogólnie to się nie za bardzo opłaca, w sensie grzyby w Hellevatorze nie opłaca, grzybów w Hellevatorze nie opłaca się wydawać. Ja je tutaj wydaję, no bo mam ich dosyć sporo. Ja też współpracuję z twórcami Shakes and Fidget, także w ogóle często się mnie ludzie pytali, czy ja mam nieskończoną ilość grzybów? Nie, nie mam nieskończonej ilości, odpowiadając wam na to pytanie. Nie mam nieskończonej ilości, natomiast mam ich dosyć, dosyć sporo. Wystarczająco, żeby móc po prostu sobie ten Hellevator klikać w taki sposób. Natomiast wam, o w ogóle, czy tam było jakieś ciasto? Nie wiem, czy widzieliście, tam było jakieś ciasto z gałką oczną. Zobaczcie w tle. Patrzcie tu, no. Co to jest? Co tu się dzieje? W ogóle jakieś strasznie creepy to tło. <laughs> Gdzie my jesteśmy, nie? Gdzie my jesteśmy, słuchajcie. No ale fajnie, bo widzę w ogóle, że jeżeli ta gildia, w której jestem, jest na dziewiątym miejscu, to jest całkiem fajna pozycja. A ile nam brakuje do jakichś wyższych miejsc? A, ale tu pewnie jest duża różnica. O, pięćdziesiąt tysięcy. Tu jest mała różnica, zaledwie siedem tysięcy, siedem osiem tysięcy, tu w ogóle tylko trzy tysiące mają różnicy. Top gildia milion pięćset tysięcy, okej, no milion pięćset tysięcy to na pewno nie będziemy mieli. Więc ogólnie tak, jeśli chodzi o Hellevator, no to też i minusem jest też to, że, znaczy musicie mieć gildię, czy to jest minus? No nie wiem, bo w tej grze ogólnie gra się raczej w taki sposób, że zawsze trzeba mieć gildię, bo gildia daje wam bonusy, bez gildii tak naprawdę bardzo wolno będziecie progresować. Na przykład zobaczcie, e, w ogóle ja chyba wbiję zaraz pierwsze miejsce tutaj u mnie. No czekajcie, spróbujmy dobić do pierwszego miejsca. No, prawie. Jeszcze tego muszę pokonać. Jeszcze tego. Dobra, mam pierwsze miejsce. Tyle mi wystarczy, to mnie zadowala. To mnie zadowala, pierwsze miejsce w gildii, odbierzmy sobie jakieś nagrody. Trochę golda, trochę tych wszystkich rzeczy do twierdzy, chociaż ja tak naprawdę nic w twierdzy już na tym etapie nie za bardzo muszę... W sensie nic w twierdzy nie muszę robić tak naprawdę. Wszystko mam całkiem spoko ulepszone. Czekam też, aż podziemia uda mi się rozbudować już na maksa. Tutaj widzicie kopalnię złota, coś tam działam. No powolutku, po cichutku tutaj te podziemia też pewnie uda mi się ogarnąć. Jeśli chodzi o zarządcę areny, to tak to u mnie na ten moment wygląda. Mam w sumie też całkiem sporo, dziewięć decylionów, tu mamy trzy decyliony, więc tak naprawdę mógłbym już go resetować, ale na razie go sobie zostawię, niech, so-, niech się tam to jeszcze gromadzi. No i tak, chciałbym jeszcze dzisiaj na pewno zrobić trochę misji, więc wejdźmy sobie, bo jest, jest aktualnie sporo eventów, no bo jak jest weekend, no to jest często sporo eventów, natomiast w ten weekend akurat jest ich naprawdę dużo, bo to różnie bywa, w różny weekend są różne, um, różne te eventy, natomiast gold mi chyba najbardziej pasuje. Na pewno nie potrzebuję drewna. Już na tym etapie drewna absolutnie nie potrzebuję, drewno jest mi totalnie e, niepotrzebne.
Ponieważ mam go i tak maksymalną ilość. Zobaczcie, ile nagród teraz. Dw- dwieście siedemdziesiąt dwa miliony golda, dwieście siedemdziesiąt dwa miliony i koszyk owoców. Ej, to jest fajne, bo to, e, bo to jest chyba... Czekajcie, a propos pupili, jak to wygląda? Czy można karmić? W ogóle po-, zna-, znalazłem jakieś nowe pupile, też nie wiem, <laughs> zobaczcie, jakiś di-, Diabło Chort. O, tego wbijmy wreszcie na dwusetny poziom. Już pewnie nie mogę go dalej karmić. Natomiast następny, ten ma sto trzeci. To pewnie ten będzie następny w kolejce na dwusetny. Fajny jest ten event, że można po dziewięć tych owocków dawać, bo to ak- aktualnie to naprawdę dużo zmienia, nie? Aktualnie to naprawdę dużo zmienia, pupile również boostują wam statystyki, więc no cóż, na moim poziomie to jest tak naprawdę tylko taki, mm, taki management e, tymi. Nie, nie wiem, jakbym to nazwał, resources management, <laughs> że na tym etapie tak naprawdę na moim poziomie to już jest tylko i wyłącznie zarządzanie. Ja nie jestem w jakimś super endgame'ie, nie mam tam, chociaż już jestem bardzo blisko takiego super endgame'u, no bo jednak czterysetny poziom to, to już jest dosyć wysoko. O, kolejny na dwusetny, fajnie. No i zobaczcie, z pupili mamy bonus do statystyk. Tutaj macie napisane premia pupila pięć tysięcy sześćset, to jest premia, jaką aktualnie otrzymuję. Premia od eliksirów pięć tysięcy trzysta, czyli od pupili mam prawie tyle, co za eliksiry, zobaczcie, więc e, to jest naprawdę spoko po prostu. Trzeba trzymać tutaj, trzeba sobie po prostu to, trzeba trzymać rękę na pulsie, jeśli o to chodzi, więc, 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 więc ja bym tutaj tego zawsze pilnował, tych pupili. No i dobra, przełóżmy tak, elegancko, sto piąty poziom, no trochę za dużo tego teraz porozdawałem, ale mówię, fajny jest ten event, że można właśnie karmić po, że można po dziewięć tych owocków dawać, to wydaje mi się, że to całkiem sporo zmienia. O, nawet nie wiedziałem, że tego mam wbitego na setnego. Kiedyś wszyscy będą na dwusetny, oj tak, kiedyś tak będzie, <laughs> kiedy? Nie wiem, nie pytajcie, ale kiedyś pewnie tak będzie. sto dziesiąty, znaczy czterysta dziesiąty poziom w tym momencie. Zróbmy jeszcze kolejną misję może. Wypijmy sobie pięć piwek i lecimy ugaszony ogień, tak? Tym razem musimy kolekcjonować. Ogólnie jak nie lubicie tych nowych wyzwań, bo, bo nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś karczma wyglądała inaczej, to można to wyło- wyłączyć, te nowe wyzwania. Możecie sobie włączyć w ustawieniach, że chcecie dalej korzystać z tych starych wyzwań. To jest całkiem spoko. Jakby dalej w sensie można to... E, można, można to włączyć. Czekajcie, bo ja jakiś straszny trolling zrobiłem. Znaczy, aż tak nie, ale bardzo mało punktów zdobyłem. Więc no niestety nagrody będą dużo... Chociaż nie, tego golda i tak dużo dostałem. Nawet nie wiem, czy jakoś bardzo te nagrody się różniły. Właśnie, bo dużo osób, wydaje mi się, że trochę narzekało na te nowe wyzwania, bo one też dają trochę taką dużo mniejszą dowolność. Mm, szczególnie jeżeli tryhardujecie tę grę i zaczynacie na tych, wiecie, na tych... E, weźmy sobie to. Zaczynacie na tych nowych serwerach, to dla mnie to był problem, granie tych, weźmy sobie grzyby, granie tych nowych e, wyzwań, tak to sobie nazwijmy.
Bo ciężko było określić, ile wiecie, ile dostanę. Weźmy ten złamany miecz, weźmy ponownie złamany miecz. Znowu strollowałem jakoś przegigantycznie. E, jakie nagrody dostanę? Było to dla mnie ciężkie do określenia, jakie nagrody dostanę, więc e, twórcy wprowadzili, że można korzystać, że można grać te stare wyzwania. To możecie sobie zmienić w ustawieniach, to wam zaraz e, mogę nawet pokazać, jeżeli, jeżeli chcecie. Po prostu wystarczy wejść w ustawienia i tam ustawić, że chcecie stare wy- wyprawy, że nie chcecie tych nowych, e, że nie chcecie po prostu nowych, nowych wypraw, tylko chcecie mieć stare, stare wyprawy i tyle. Jejku, w ogóle tak mi się przypomniało, ale miałem koszmarny sen dzisiaj, masakra, nawet nie macie pojęcia. O, zęba zdobyliśmy. Zwiększona szansa na epicki, na, na epicki przedmiot, trzynaście procent. Ej, no to jest całkiem sporo, no ale niestety to jest... E... Nie potrzebujemy tego, nie, potrzebuje, nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Że tak to my zakręćmy sobie kołem, bo też na tym evencie jest pięć razy pięć, na, jeśli chodzi o golda, bo, no bo, no bo jest event na golda, więc macie golda razy pięć, ale akurat nie udało mi się trafić żadnego, chociaż trafiłem trochę itemów, więc je możemy oczywiście sprzedać, one też są trochę warte, więc nie ma tego złego. Jakie właśnie są eventy teraz? To jest też dobre pytanie. Nie wiem, gdzie to w tym momencie można sprawdzić, bo kiedyś można było u karczmarza, ale teraz to zmienili, więc yy, mówiąc wprost, absolutnie nie mam pojęcia, gdzie to można teraz sprawdzić. Zobaczmy w ogóle, bo jestem bardzo ciekaw, jak, czy jestem w stanie chociaż trochę wejść do góry w sali chwały. Zaatakujmy tego gracza. Okej, fajnie, zdobyliśmy sobie jakąś cześć, bardzo mnie to cieszy. I przy okazji zdobyliśmy przedmiot do klasera, bo on miał coś, czego ja nie miałem. Jeśli chodzi o berserków, to zauważyłem, że mi tym bardem nawet nie najgorzej idzie na berserków. Zobaczcie, to jest jakiś trzysetny level. Ojejku, ale on mnie zmasakrował. O, mówisz, masz, super, super zabawa. Co najwyżej spadniemy. Oj, zaatakowałem maga. Głupi ja. Ogólnie jak gracie bardem, to... O, super. <laughs> Nie, mo- moje miejsce, ja już nie walczę. No widzicie, jestem zablokowany na czterysta sześćdziesiąty szósty poziom, a czy czterysta sześćdziesiąte szóste miejsce na tym serwerze dalej póki co nie wbije. Wydaje mi się, że w ogóle wszyscy przede mną autentycznie grają, e, więc ciężko będzie ich przegonić. Póki się komuś nie znudzi, no to tak naprawdę e, myślę, że tutaj w moim rankingu nie za wiele się zmieni. Czy ja w ogóle mogę coś przeklikać na lochach chociażby? No szanse są małe, tak jak widzicie, od, od ostatniego odcinka też nie jestem jakoś dużo mocniejszy, chociaż po tym evencie, który teraz jest, po tym evencie, dzięki któremu dostajemy jednak trochę więcej golda, to wydaje mi się, że będę mógł po prostu podnieść odrobinę moje statystyki. Ale zobaczcie, nawet jak podnoszę te statystyki, zobaczcie, jaki to ma wpływ na mój damage. No, może jakiś ma, nie? No nie no, w sumie to ma. Wbiłem sobie tak plus minus ze trzydzieści tysięcy więcej damage'a, może nawet więcej, z czterdzieści, z pięćdziesiąt tysięcy. To okej, no to ma jakiś wpływ na te moje statystyki. Natomiast wiadomo, to już na tym poziomie wszystko dzieje się wolniej, nie? Wszystko dzieje się dużo wolniej. Dlatego też chciałem zagrać na tym nowym serwerze, Bo... Mm, o, jedenaście milionów expa piechotą nie chodzi. O, tu są wydarzenia, znalazłem. Tu są wydarzenia. Kocioł w kuźni, okej, epickie szaleństwo. O, jest epickie szaleństwo zakupowe, to ciekawe w sumie. Czy chce mi się poszukać jakichś epickich przedmiotów? Mógłbym broń wymienić tak naprawdę, tylko jaka jest szansa, że ja trafię tak naprawdę broń, nie? Jaka jest szansa, że my trafimy broń? E, no w sumie nie jest aż taka mała. Trafiliśmy na razie rękawice epickie. I to w sumie jest spoko, bo ja mam legendarne, a te epickie wcale nie są dużo gorsze od moich, więc tutaj jest... Nie, ja mam legendarne? No ja mam legendarne, a to ja mam jakieś przestarzałe legendarne, bo zobaczcie, tak samo to, te zbroje. pięćset siedemdziesiąt pięć to jest legendarna zbroja, a epicki przedmiot daje mi pięćset siedemdziesiąt trzy. Czy to oznacza, że jak następnym razem będzie legendarny loch, to będę mógł bardzo podnieść moje statystyki poprzez zdobycie, zdobycie nowych legendarnych przedmiotów. Okej, znowu taka sama zbroja. No oczywiście nie. Zbroi full. Broni? Nie, bronie, panie, nic o niczym takim nie słyszeliśmy. Zobaczcie, mogę mieć dwa jeden, e, o dwa jeden trzy siedem możemy mieć e, obrażeń. Także fajnie było, gdyby to była jeszcze epicka broń. E, no ale, ale no niestety. No, no i proszę bardzo, rękawiczki. No nie, nie za bardzo, no moglibyśmy tu klikać w nieskończoność. Okej, też fajny pasek. O, zobaczcie, na przykład pasek mam trochę bardziej aktualny, jeśli chodzi o legendarny przedmiot, bo pięćset dziewięćdziesiąt osiem mi dodaje, a te mi dodają po pięćset siedemdziesiąt pięć, więc ja jestem w stanie, myślę, że zdobyć nawet coś, co mi dodaje sześćset e, statystyk, nie? Na, jeśli chodzi o legendarne itemy. Okej, mamy broń i to jest fajna broń. E, sto pięć, o, sto pięćdziesiąt pięć, ma jakiś, kurczę, dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć, ona ma niby większe obrażenia, ale ona ma dużo większy rozrzut tych obrażeń. I ja, mówiąc wprost, ja nie wiem, czy to jest lepsza broń. Kupię ją i możecie mi napisać w komentarzu. A, nie kupię, bo wydałem całą kasę. Ha. I nawet nie mam... Ty, no bez kitu, ja nie mam jak... Nie mam jak tego kupić teraz. Skąd ja mam kasę wziąć? Muszę poczekać. Tu zakręciliśmy na maksa. Czy ja mam coś, co mogę sprzedać za kasę? Bo większość tych jest, przedmiotów jest z toalety. To mógłbym sprzedać za cztery miliony. A, a reszty nie mogę, ale fail. Musiałbym zdobyć coś. Dobra, jest jeszcze szansa, żeby zdobyć kasę. Idziemy na tornado. I tam jest spora szansa, że coś przeklikam. I jest spora szansa, że im polecą jakieś, e, jakieś itemy. Tylko że wydaje mi się, już mi nawet jakieś poleciały. Pewnie potrzebuję ich trochę więcej, ale już chyba e, kryzys zażegnany, mam nadzieję. Dwa itemy, trzydzieści e, parę milionów mamy. No i spoko. Piszcie w komentarzu, czy to jest lepsze. Jak jest lepsze, to założę. Jak nie, to nie założę. <laughs> Bo ja nie wiem tak szczerze, czy ta broń jest lepsza. Ona ma większe średnie obrażenia, ale ma większy rozrzut. Więc wiecie, jest dużo większa szansa, że zada mniejsze obrażenia, tak bym powiedział, nie? Ta zadaje bardziej precyzyjne obrażenia, bo zobaczcie, rozrzut jest zaledwie ilu? trzysta obrażeń, a tutaj rozrzut macie tysiąc pięćset obrażeń, nie? No to jest olbrzymia różnica. Raz zadacie tysiąc dwieście, raz trzy tysiące, a tu przynajmniej konsekwentnie atakujecie za trzy tysiące, więc nie wiem, czy to jest... Znaczy za dwa tysiące, więc nie wiem, czy to jest Lepsze. Możecie pisać w komentarzu. Ode mnie w każdym razie na ten moment to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapę w górę. Jeżeli macie ochotę e, rozpocząć swoją przygodę z grą Shakes and Fidget, link do rejestracji oczywiście znajdziecie w opisie. Wszystkie linki w opisie. Nie zamierzam przedłużać. Wam życzę miłego dnia. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do następnego. Cześć!